Lech Poznań wygrał wysoko i w przekonującym stylu. Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Widzimy się zaraz po ostatnim gwizdku spotkania Lech Poznań Ł K S Łódź. Zanim zaproszę na dwa słowa poświęcone tego, temu spotkaniu, zachęcam oczywiście wszystkich do kliknięcia w ten guzik o nazwie subskrybuj, a także nie zapomnijcie o kciuku w górze pod materiałem. Mecz bardzo ciekawy, mecz, którym absolutnie zdominował Lech Poznań. Bardzo dobra, czy właściwie modelowa pierwsza połowa, spuentowana dwoma trafieniami Mikaela Ishaka. Początek drugiej trochę przespany, Ł K S zwietrzył swoją okazję, ale też później, powiedziałbym, dobrze Lech wykorzystał taki moment przełomowy, moment kryzysowy Ł K S-u, no i to trafienie Kristoffera Velde, które zamknęło to spotkanie. Ale od początku myślę, że Kolejorz z dużymi nadziejami, Kolejorz, który jest na swoich odpowiednich torach, no i jest jednym, umówmy się, z faworytów do sięgnięcia po mistrza Polski, przede wszystkim w świetle tego, że jego główni konkurenci, a więc Raków, a także Legia, są uwikłani w tę grę w europejskich pucharach. Natomiast patrzę na to spotkanie przekrojowo, myślę, że Lech grał bardzo dobrze, jeżeli chodzi o agresję, pomysł i też taką pazerność, bo Ł K S był bardzo bierny, zwłaszcza z tyłu, no właściwie kupa błędów w obronie i mówiąc szczerze, jestem zdziwiony, że drużyna Piotra Stokowca, który debiutował tym meczem w roli trenera Beniaminka, no wyszła tak, powiedziałbym, odważnie, ale z drugiej strony wesoło, bo naprawdę dużo błędów, dużo też takich niewymuszonych strat, po których były groźne sytuacje, no i też pośrednio padały bramki, zwłaszcza ta druga bramka strzelona przez kapitana Lecha Poznań Mikaela Ishaka, no to była jakieś, jakaś gigantyczna przestrzeń wolna, jeżeli chodzi o tę defensywę Ł K S-u Łódź, no i to fantastycznie kapitan Kolejorza wykorzystał. Także ta pierwsza połowa naprawdę perfekt, ale patrzyłem przede wszystkim na słabą grę Ł K S, no bo myślę, że te defekty w obronie Beniaminka aż raziły po oczach. Sam zresztą dałem takiego tweeta w trakcie spotkania, jakby martwiąc się i zastanawiając, dlaczego Ł K S wyglądał tak słabo, blado i mizernie z tyłu. Natomiast w drugiej połowie, myślę, że zwłaszcza na początku drugiej części meczu, no to Ł K S się przebudził. Jednocześnie mam świadomość, że pewnie Lech trochę zignorował rywala, no bo w pierwszej połowie wyglądało to sobiutko, właściwie wynik trzy czy cztery do zera. Myślę, że oddawałby przebieg tej pierwszych czterdziestu pięciu minut, ale fakty są takie, że połowa zakończyła się wynikiem dwa do zera. Natomiast druga połowa, przede wszystkim początek dla Ł K S-u. Najpierw to jest bramka autorstwa Juricza. Fajne dogranie, przez chwilę wahano się, czy nie ma tam spalonego, ale ostatecznie oczywiście wszystko było zgodnie z przepisami. No i taki moment przełomowy, moment, kiedy Ł K S poczuł wiatr w żagle, jednocześnie Lech no, wiedział, że musi coś tutaj zrobić, żeby nie doprowadzić do remisu, no bo gdyby Kolejorz wypuścił tę wygraną z rąk, no to faktycznie wszyscy sympatycy Lecha pluliby sobie w brodę, no bo przed meczem wszyscy też dopisywali sobie trzy punkty, ze świadomością, że Ł K S jeszcze nie zapunktował ani razu na wyjeździe, no i jest to oczywiście Beniaminek. Natomiast fantastyczny przerzut Kwekweskiriego, fantastyczna asysta i też takie, takie podanie, które leciało dobre kilka sekund, spuentowane przez Kristoffera Velde, też kapitalny czas Norwega, trzeba to powiedzieć, bo to jest trzecie trafienie, a także trzy ostatnie podania w ostatnich pięciu meczach, także naprawdę te statystyki wyborne, jeżeli chodzi o ten ostatni czas reprezentanta Norwegii, bo wygląda on świetnie, no i też zdecydowanie, powiedziałbym, wychodzi z tego takiego stereotypu, bo wcześniej mówiło się, że faktycznie no jest w tym Lechu, ale brakuje mu liczb. Teraz pokazuje, że naprawdę daje dużo w tej ofensywie, jeżeli chodzi o bramki, asysty, no i też taką, powiedziałbym, progresywną grę. Grę do przodu, no i też ten serwis u skrzydłowego jest na naprawdę wysokim poziomie. Przede wszystkim cieszy też to, że się przełamał Mikael Ishak, bo ostatnio kapitan Lecha nie był w formie. Dwie bramki naprawdę to potwierdzają, że gdzieś wygląda na odpowiednim poziomie. Ja zresztą sam typowałem Ishaka do tego, że może sięgnąć po koronę króla strzelców. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, do zostawienia kciuka w górze pod filmem. Zachęcam też do moich magazynów live. We wtorek rozmawiamy o Ekstraklasie, także najbliższy wtorek to będzie dzień poświęcony najlepszej lidze świata. Bądźcie koniecznie z nami, startujemy w godzinach wieczornych. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.